To ani sztachety w nich nie było, zwłaszcza jak drewniane się trafiały.
Czyli zamiast się bawić, to się lali.
Oj tam zaraz lali. Tak to już kiedyś było, że wieś do wsi, jak wy to mówicie, coś miała. No to jak była zabawa, to była okazja, żeby konflikt w sposób sprawiedliwy rozwiązać. Przez resztę dni tygodnia zawieszenie broni, a w sobotę
Walka o ogień? A nie lepiej było to robić tak jak teraz? Jakiś mały ring, parę wiader kiślu i zapasy w stylu dowolnym.
A właśnie, wnuczka coś mi o tych zapasach opowiadała. Co za czasy! Żeby to jeszcze chłopaki się biły, to jakoś im bardziej pasuje. Ale dziewczyny? Chociaż i kiedyś energiczne dziewczyny były. Raz taki jeden moją obecną żonę chciał poderwać. Jak mu wtedy w gębę nie dała, to razem z drzwiami z sali wyleciał. Do dziś się mojej kobicie w pas kłania. Potrafiły nasze żony zadbać o siebie.
No bójki bywały, ale to nie najważniejsze. Jak zespół zagrał Jesteś szalona albo Białe rozy, to aż remiza chodziła, tak się ludzie bawili.
A za pieniądze, za bilety parę rzeczy udało się zrobić. I bezpieczniej było niż w tych paradisach, czy jakie tam zwą. Całe rodziny przychodziły, z dziećmi, z sąsiadami. Pogadali ludzie, dzieci potańczyły i coś się działo.
Teraz to tylko okna migają od telewizorów. Czasami jak wyjdę na wieś, to mogę przez pół godziny żadnego sąsiada nie spotkać.
Trzeba mi wielkiej wody, tej dobrej i tej złej, na wszystkie moje pogody, niepogody duszy mej. Trzeba mi wielkiej drogi wśród wiecznie młodych bzów, na wszystkie moje złe bogi, niebogi z moich snów. Oceanów mrukliwych i strumieni życzliwych, piachów siebie niepewnych i opowieści rzewnych, drogi biało-srebrzystej, dróżki nieuroczystej, czarnych głębin niepewnych i ptasich rozmów śpiewnych.
Czy gwiazdą chcesz zostać i śpiewać? A może Mundur wdzień, mundur wdzień. I będziesz wtedy pożary gasiła tą wodą, o której wciąż śpiewasz. Dopóki pożar jest, póki pożar jest.
Czyli Anię mamy z głowy. Zostanie tak zwanym strażakiem kulturalnym. Będzie dbała o właściwą atmosferę w naszej drużynie młodzieżowej, śpiewała nam w czasie musztry, nawiąże kontakt z zespołami śpiewaczymi. A swoją drogą, ciekawe co robią żony strażaków, gdy ich mężowie ruszają do akcji.
Pewnie siedzą przy oknie. Pewnie siedzą przy oknie i wyglądają. Pewnie siedzą przy oknie i wyglądają, czy cali i zdrowi wracają. Kiedyś babcia mi o tym opowiadała. To miały takie koła gospodyń. Uczyły się gotować, szyć, ogródki robić.
Sprzątać, śpiewać i tak dalej i tym podobniej. A teraz co? Niektóre to się do miejscowego teatru załapały, a reszta zasiada przed telewizorami.
No a niby co mają robić? Jak to mój dziadek mówi, ale mamy czasy. Na podwórkach po trzy samochody, w domach po dwa telewizory, jeden bardziej płaski od drugiego.
Jeden pies i ze dwa koty.
Pelargonie na ganku, kosiarki do trawników już od rana w pogotowiu.
Mężowie w sąsiedniej gminie coś gaszą, a żony czekają.
Albo wnuki bawią. A no właśnie, a naszemu juniorowi jeszcze żadnej funkcji nie przydzieliliśmy. Hełmy i toporki już błyszczą, remiza pozamiatana, co on będzie robił? Do drużyny za młody.
Dziadzio kupił mi czerwony rowerek, do remizy nim jeździłem w niedzielę, a w remizie tej różne cuda działy się. Strażakiem być i pożary gasić marzy się, kiedy będę starszy, lecz teraz wiem, że nie nadam się raczej nie.
Tutaj wisiał kask, a tam leżał wężyk. Samochód też stał, ale był potężny. Wsiadłem w niego i jak tu coś nie zacznie wyć, strażakiem być i pożary gasić. Marzy się, kiedy będę starszy, lecz teraz wiem, że nie nadam się, raczej nie. Gdy ocknąłem się, ściany już nie było, to strażacki wóz zrobił w niej ten wyłom i od 5 lat kieszonkowe w cegłę pcham, strażakiem być i pożary gasić. Marzy się, kiedy będę starszy, lecz teraz wiem, że nie nadam się, raczej nie.
Morał z tego jest, dobrze mieć marzenia, ale nie pchaj się za duże siedzenia. Głos podobno masz, no to będziesz śpiewał nam. Sibon, sibon, sitnieńskie chłopaki, sibon, sibon, to fajne strażaki, sibon, sibon, niechaj żyją 100 lat nam.
Ale ma chłopak bolesne doświadczenia. Chyba mamy go z głowy, raczej strażakiem ochotnikiem nie zostanie.
Szkoda, jeden mundur nam został, akurat w jego rozmiarze.
Wiem, to zrobimy taką zabawę jak te sprzed 20 lat. Z tym no bufetem i biletami oczywiście i nazbieramy na jakąś terapię u psychologa. Trzeba mu pomóc spełnić marzenia.
Dobry pomysł. Teraz jest moda na wiejski styl życia. Może i zabawy się spodobają. Tylko żeby było tak jak kiedyś. Trzeba by było i taką ustawkę na sztachety zorganizować. Robią inscenizacje wielkich bitew historycznych. Może i u nas coś takiego.
No, zwołać pospolite ruszenie chłopaków i otworzyć jakąś bitwę pomiędzy wsiami.
Na przykład Osobno na Wolę albo Sitno na Stara Wieś. Po co mają wycieczki pod Grunwald albo Kock jeździć?
To trzeba by było GOK w Woli zaangażować. Oni mają wprawę w rekonstrukcjach historycznych.
I zamiast ułańskiej szarży F-16 nad Wolą sztachetowe pojedynki o puchar wójta gminy.
Dobra, nie rozpędzajcie się za bardzo. Do parady trzeba się przygotować. Agnieszka, a mówiłam ci, weź sobie większy hełm, ten zgubisz przy marszowym kroku. Kuba, to miał być toporek, a nie siekiera ojca, nie odróżniasz? Drużyna Baczność. Do życzeń wystąp.
Sitnie gratulujemy strażaków ochotników wraz z ich 50-leciem.
Strażakom gratulujemy 50 minionych lat i sztandaru.
Żonom strażaków smacznych wypieków.
Organizatorom udanej imprezy.
A Polakom kur
i Euro 2012.
Ale tu wesoło, mundury wokoło, to straż ochotnicza, w Sitnie jest rocznica. Gości zaprosili, imprezę zrobili.
Spoko, pięknie nam się prezentuje, gdy błyszczą na mundurze, gdy tak maszeruje. Koko, koko, strażak spoko, pięknie nam się prezentuje, gdy błyszczą na mundurze, gdy tak maszeruje.
Cała wioska prawie się tutaj zebrała i swoim strażakom honory oddała. Pod sztandarem nowym do boju gotowi.
Strażak spoko, pięknie nam się prezentuje, głosy błyszczą na mundurze, gdy tak maszeruje. Koko, koko, strażak spoko, pięknie nam się prezentuje, głosy błyszczą na mundurze, gdy tak maszeruje.
Sołtys kazał płoty na nowo malować, podwórka wysprzątać, okna wyszorować, gości pięknie przyjąć, strażakom dziękować.
Koko, koko, sitno spoko, pięknie nam się prezentuje, straż na baczność postawiona, imprezę szykuje. Koko, koko, sitno spoko, pięknie nam się prezentuje, straż na baczność postawiona,
Imprezę szykuje.
Oj, będzie wesoło, oj, będzie się działo. Sitno zapamiętam, jak straż świętowała za swą trudną pracę.
Koko, koko, sitno spoko, pięknie nam się prezentuje. Baczność postawiona, imprezę szykuje. Koko, koko, strażak spoko, pięknie nam się prezentuje. Kursy błyszczą na mundurze, gdy tak maszeruje. Koko, koko, śpiewaj z nami, strażakami, piłkarzami. Dzieli, niechaj wszyscy będą, będzie trwało święto. Koko, koko, sitno spoko, i nam się szykuje. I ja także tutaj byłem, strażakom śpiewałem. Koko, koko, sitno spoko, i ja także tu śpiewałem. I na miodu mi nie dali, ale zaklaskali.